To się...
Moja praca inna. Tu cebulki wypłukane, gotowe do zakonserwowana w chemii.
To nie są płukane.
Jak tu nie?
No to nie były płukane, to są brudne, ty.
Wypłukane. Ja, no dobra, no to syf niech będzie. Ja biorę je z tej palety, o, dużo ich. Wyrzucam je z każdej skrzynki tu na taśmę.
A ja pracuję jakoś...
O, tu jest Czarek. One się tutaj moczą w jakiejś chemii, taki dziwny bęben wielki. Chemia tutaj, e, wszystko to obleśne, mokre, nieprzyjemne. Wyskakują tam na taśmę po wypłukaniu. Czarek zakłada, o,
Jakoś tak robię.
Czarek zakłada te sreberka w skrzynki i potem następnie tam chłopaki te e, cebulki z chemią i pomieszane z ziemią ładują do następnych skrzynek, o tam się cieszy Adam. No i jeszcze jeden Gerard Herard, Holendy, układa gotowe, zapakowane na inną paletę.
Kiera.
Ot i cała historia. A tamten zjebek na heftruku to taki komendant holenderski.
No no to kurwa w dupę ma.
Jeździ i drze mordę.
A nikt się nie przejmuje, kurwa.
O i gdzieś tam pojechał. No i cała robota. O. To jest spoko. Najgorzej ma tylko tamten, co układa gotowe. Bo się musi narobić.
To znaczy kiera.
Dobra, na razie muszę wracać do pracy.